Doberek. Zapraszam na czytanie z moich kart Tarota. Jest początek marca. Idziemy do pełni. Pełnia będzie czternastego marca. Pełnia w marcu ma, tak jak wszystkie, kilka różnych nazw. Między innymi pełnia soków, bo rośliny puszczają soki, aby móc intensywnie wzrastać. Jest to również pełnia burzowa, bo zaczynają się pierwsze letnie burze. I kolejna nazwa, pełnia robaków, bo dżdżownice zaczynają z powrotem drążyć swoje tuneliki, aby ułatwić wypuszczanie korzeni roślinom, napowietrzyć glebę. I tak jak cała przyroda budzi się do życia, my ludzie też zaczynamy budzić się do życia. Nadchodzi wiosna. Synoptycy już zapowiedzieli, że pierwszego marca zaczyna się wiosna. Astronomowie twierdzą, że w tym roku dwudziestego marca, a na kalendarzu zapisano dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny. Bez względu na to, w jaki dzień ta wiosna się zacznie, my też dobrze by było, gdybyśmy pomyśleli, tak jak ogrodnicy szykują sobie sadzonki, aby wystartować, jak tylko będzie ciepło, z sadzeniem. Tak my zróbmy pewne mm, sprawdzenie, co w tym roku powinniśmy usprawnić, co my mamy zasadzić, aby przyniosło dobre owoce w naszym życiu. I do tego posłużę się dwoma taliami kart. Będzie to talia Fantazy Garden Tarot lub Earth Woman Tarot. Każdy wybiera to, co bardziej mu w duszy gra. Jedną z tych talii. Obie, oba rozkłady są takie same, wykonane tymi dwoma taliami. Kto jaką talię wybierze. I już przechodzimy do rozkładu. I tak. Pierwsze pytanie, na co się przygotować? Co w tym roku powinniśmy usprawnić? Co będzie tym głównym tematem, gdzie powinniśmy bardziej zadbać o to? Dwójka pucharów, a więc emocje. Emocje, które powinniśmy usprawnić i nauczyć się, albo tylko dopilnować trochę, bo zależy kto na jakim etapie jest. Ale w tym roku zajmijmy się swoimi emocjami, tym jak rozmawiamy z przyjaciółmi, z rodziną, z szefem, partnerem, partnerką, bo to będzie tym właśnie głównym motywem, który może nam albo przynieść dobre owoce, albo zrobimy coś nie tak, może za wcześnie coś zaczniemy, może za późno, może zmrozi nas pierwszy, pierwszy lepszy mrozik, może słońce wypraży, więc uważajmy na te nasze emocje, na rozmowy, na kontakty z przyjaciółmi. Jak się przygotować do tego, aby usprawnić to? Yy, karta gwiazdy. Gwiazda mówi o tym, aby spokojnie, krok za krokiem działać. Gwiazda jest y, piękną kartą. Tu przy takiej karcie naprawdę trzeba się napracować, żeby coś nam poszło nie tak. Bo gwiazda, no to tak jak jest to powiedzenie, urodził się ktoś pod szczęśliwą gwiazdą. Więc jak się przygotować? Otworzyć swoje serce. Otworzyć swoje serce i mówić to, co naprawdę w sercu mamy. Czasami nawet trzeba powiedzieć tą bardziej bolesną prawdę, ale ją powiedzieć, bo kiedy próbujemy przemilczeć pewne sprawy, możemy tym zrobić zarówno sobie szkodę, jak i tej drugiej stronie, której obawiamy się powiedzieć coś, aby jej nie urazić. Dobierzmy tak słowa, aby jak najmniej zabolały, ale mówmy prawdę.
Co wymaga zmian? Zmian wymagają właśnie nasze kontakty. Coś w tych kontaktach międzyludzkich nie do końca działa. Bawimy się, śmiejemy, ale mamy maski. Ile tych masek? Zależy. Zależy, czy boisz się, że ktoś pozna twoją prawdziwą twarz i zerwie kontakt? Czy boisz się spojrzeć w prawdziwą twarz kogoś bliskiego? To wszystko zależy. Ale to jest czas na to, aby właśnie pozdejmować maski i poprosić przyjaciół, rodzinę o zdjęcie tych masek, które oni noszą. Jakie głębsze zmiany należy wykonać? Te głębsze zmiany to pójście jeszcze głębiej w tych emocjach. Karta podpowiada, że bądźmy jak dzieci, bądźmy otwarci. Dzieci mówią prawdę, nawet jeśli jest bolesna. Nie chodzi o to, aby kogoś zranić, ale być uczciwym. A to jest bardzo deficytowy towar w tej chwili. W tym roku mm, będzie nam dość mocno właśnie trzeba wziąć się na odwagę, aby powiedzieć, powiedzieć szczerze i z taką właśnie dziecięcą ufnością. Jeśli partner, partnerka, przyjaciel to są te szczere osoby, zrozumieją i będzie można się dogadać. Jeśli nie są szczerzy, to czy jest sens ciągnąć coś, co nie jest szczere, okłamywać siebie? Ale to już od Was zależy decyzja. Ja tylko podpowiadam. Kolejna karta podpowie, jak się wzmocnić w tym postępowaniu, w tym, żeby uczucia wnieść na wyższy poziom. Karta czterech mm, buław. Zadbajmy o nasze rodziny. Zadbajmy o to, aby... I to nie chodzi tylko o te rodziny stricte więzów krwi. To również kolega, koleżanka w pracy. To ktoś znajomy, sąsiad, sąsiadka. Bo kiedyś dzieci do praktycznie wszystkich starszych wołali wujku, ciociu. Byliśmy jedną wielką rodziną. Teraz nastał czas z powrotem pojednania, wejścia z powrotem w tę energię, gdzie jesteśmy rodzinami, dużymi rodzinami. Niestety wcześniejsze lata sprawiły, że mocno zostaliśmy podzieleni. A teraz jest okazja, żeby z powrotem to naprawić i wejść na ten wyższy, lepszy poziom. Poziom, gdzie będziemy ze sobą szczerze rozmawiać. Co jest Twoim atutem? Co jest Twoją kartą przetargową? Magik. Magik łączy to, co na ziemi, z tym, co w niebie. Ma olbrzymią wiedzę, którą umie wykorzystać. I wykorzystuje ją w dobrym celu. Bo magik to nie ten, co robi magiczne sztuczki. Ukrywa coś w rękawie, a nam się wydaje, że znikło. Magik pokazuje drogę, która prowadzi od serca do serca, z miłością, bo jako w niebie, tak i na ziemi. Nasz Ojciec Wszechmogący zawsze jest przy nas. I nieważne, jak go nazywamy. On ma tysiąc imion, ale to jest jedna energia. Jedna energia, która nas prowadzi i bardzo kocha. I Właśnie, właśnie o to chodzi, żebyśmy z powrotem weszli na ścieżkę miłości. Miłości do siebie, bo jeśli my sami siebie nie pokochamy, to nie będziemy kochać innych. Nie będziemy umieć. I ścieżkę obdarowywania miłością. A wiadomość od wszechświata, od sił wyższych, ósemka mieczy. Ósemka mieczy, która pokazuje, że czujemy się w matni, nie wiemy, w jaki sposób z pewnych sytuacji wyjść, a wystarczy posłuchać intuicji, bo wyjście jest zawsze z każdej sytuacji, tylko my w danym momencie go nie dostrzegamy, bo jesteśmy zajęci tysiącem spraw, strachem, maskami, które musimy utrzymać na twarzy. Jeśli posłuchasz intuicji i tych szeptów anielskich, boskich, to znajdziesz wyjście. I to jest właśnie ten największy dar, jaki w tym roku będziemy mogli osiągnąć. I tyle podpowiedział Tarot Fantastycznego Ogrodu. A co chcą nam powiedzieć kobiety Ziemi? Na co się przygotować? Co będzie tym naszym punktem zwrotnym? Szóstka mieczy. Podróż. Podróż i nie zawsze musi to być podróż fizyczna. Często jest to podróż w głąb siebie. Podróż, która ma nam coś pokazać. Następną kartą jest, jak się przygotować. Jest sprawiedliwość, a więc podróż w głąb siebie, podróż do zobaczenia, jakim, jaką jestem naprawdę. Co tak naprawdę Chcę pokazać, czego oczekuję, ale takie szczere, szczere rozmowy sama ze sobą, sam ze sobą. Nie chodzi o to, aby pokazać to innym, ale sobie. To ja mam sama przed sobą, sam przed sobą otworzyć się, zrobić sobie listę y, swoich plusów, minusów i zastanowić się, co dalej z tym zrobić. Co wymaga zmian. Nasze emocje, nasze podejście do emocji, bo często zrzucamy na innych, że to kolega mnie zdenerwował, że to mąż, żona potrafi mnie wyprowadzić z równowagi, ale jest takie powiedzenie, prezent nieprzyjęty wraca do nadawcy. Więc jeśli nie chcesz tych emocji, to ich nie przyjmuj. I nawet jeśli ta druga strona próbuje cię wyprowadzić z równowagi, może robi to nieświadomie, ale ty ten prezent przyjmujesz. Więc to jest czas na to, aby nauczyć się nieprzyjmowania prezentów w postaci emocji, które nas obciążają. Jakie głębsze zmiany należy wykonać? Wieża. Oj, ciężka karta. Karta, która mówi: zrób porządek, ale taki dogłębny. To jest kapitalny remont i to taki naprawdę z dobrą ekipą, z dobrymi chęciami, aby zagłębić się w siebie, w to, co my mamy do powiedzenia, co nam w duszy gra.
Jak się wzmocnić w tym, co robimy? Świat. Nie zamykajmy się tylko w sobie, ale popatrzmy, jak ktoś inny działa. Popatrzmy, co inni ludzie potrafią i jeśli mamy problemy, to nauczmy się otwierać i mówić o tym, że potrzebuję pomocy. Bo przy karcie wieży często nie możemy sobie sami poradzić z różnymi rzeczami. To niekoniecznie emocje. Bo karta wieży to jest takie, wszystko mi się rozpada. To może ja się rozpadam, może moje życie się rozpada, ale ktoś jest obok ciebie i wyciągnie rękę, pomoże. Przyjmij tą rękę. Poproś o pomoc, bo w tym momencie wzmocnisz swoją sytuację. To jest to wzmocnienie, otwarcie się na innych. Co jest Twoim plusem? Co jest Twoim atutem? Ósemka buław. Piękna karta, która podpowiada, jeśli otworzysz się, jeśli działasz, jeśli wychodzisz na zewnątrz, to zacznie się coś dziać. To jest takie wsadzenie mm, sadzonki do ziemi i oglądanie, pilnowanie jej, a ona zaczyna rosnąć, bo jesteśmy przy niej. Coś robimy, aby ta sadzonka mogła wzrastać. Patrzcie na kartę, jaka piękna. Niby zwykłe kije, ale kwitną, bo były zaopiekowane. Ktoś włożył pracę w to, aby te kije zaczęły właśnie owocować. Piękna karta. A wiadomość od Wszechświata dla kobiet z od kart Kobiety Ziemi.
Królowa Pucharów. Królowa Pucharów, która siedzi na tronie emocji. Za sobą ma wodę i księżyc. Emocje. Podnosi kielich w toaście, bo ona opanowała swoje emocje, bo ona umie nimi zarządzać. I to nie chodzi o takie zimne wyrachowanie z takim y, egocentryzmem. Tu chodzi o panowanie nad emocjami, aby nie wybuchać, aby nie puszczać ich z pędem końskich kopyt, ale umieć powiedzieć, wyrazić emocje. O, tu nawet mój kot podpowiada, że tak. <laughs> Umieć wyrazić swoje emocje, ale wyrazić je w taki sposób, aby każdy na tym zyskał. I takich emocji nam wszystkim życzę. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie mojego czytania i zapraszam na kolejne. Do usłyszenia.